Dni Gniezna za nami. Miasto w taki sposób w tym roku witało wakacje. Zorganizowano trzy koncerty i strefę food trucków, a to wszystko zostało usytuowane na Placu Świętego Wojciecha.
To jest święto miasta, też dlatego, że rozpoczynamy ten okres wakacyjny. Dzisiaj pierwszy dzień, czy ostatni dzień szkoły, pierwszy dzień wakacji, co prawda w poniedziałek, ale tak symbolicznie dzisiaj weekend pierwszy wakacyjny, więc zawsze, aby zaakcentować ten moment, rozpoczynamy moment, też koncertami, ważnymi wydarzeniami, które dzieją się właśnie i na Placu Wojciecha, i w mieście, więc przygotowujemy się też, bo przypominam, że to zawsze Dni Gniezna też otwierają Gnieźnieński Festiwal, Królewski Festiwal Artystyczny, a więc cały szereg wydarzeń poprzez całe wakacje, wydarzeń kulturalnych, dla każdego coś dobrego, bo wiele różnych i gatunków muzyki i aktywności artystycznych, które są organizowane przez animatorów M O K u, ale nie tylko, jest są dni tańca, więc to wszystko dzieje się w przestrzeni publicznej miasta Gniezna, weekend grajków ulicznych, to wszystko powoduje, że możemy korzystać właśnie z tych doznań artystycznych, kulturalnych na terenie miasta Gniezna i dzisiaj można coś zjeść, mamy food trucki.
Mamy szansę dzisiaj posłuchać Kai, niekwestionowanej artystki, która rozpoczęła swoją karierę w, w muzyce w dziewięćdziesiątym piątym roku. Ma na swoim koncie jedenaście płyt oraz wspaniałe współpracę ze światowymi polskimi gwiazdami. Mamy też szansę posłuchać Sary James. Sara James to jest młoda wokalistka od dwudziestego pierwszego roku na rynku. Rozpoczęła podczas The Voice of Poland, później już tylko więcej. Światowa marka, coraz więcej nagród, chociażby w ostatnim czasie pojawiła się wśród stu najlepiej zarabiających kobiet według Forbesa. No i cóż, i e, świetna przede wszystkim wokalistka, bardzo pracowita, bardzo em, taka e, różnorodna, szukająca, więc to jest niesamowite, że, że tak młoda gwiazda ma już tyle do powiedzenia i, i jest to świetne.
Be stronger, but wonders. My lips they salty, so salty. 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 So you stuck like a complex hit melody you're repeating. Don't wanna know why you leaving. If you don't Oh, I be craving, can't believe it. I don't wanna wait for the heat.
W sobotę jako support przed koncertem Sary James wystąpił gnieźnieński duet Me and Her, któremu też warto poświęcić chwilę uwagi.
Me and Her to jest taki zespół, który dopiero rozpoczyna swoją karierę. Jest e, w gnieźnieńską e, formacją, złożoną przede wszystkim e, z dwóch e, frontmenów, Agaty Wesołowskiej oraz e, Kuby Grześkowiaka. Agata to jest e, młoda, wrażliwa wokalistka, która ma już na swoim koncie e, debiuty e, w postaci, e, w postaci wydanych e, materiałów i po- wydanych e, kawałków. Kuba Grzechowiak to jest producent muzyczny, poszukujący, bardzo różnorodny, bardzo e, nieszablonowy, e, sz- współpracujący zarówno z gnieźnianami, jak i z Polakami e, w, w całym e, m, tym kulturalnym świecie polskim e, i startuje też e, do różnych projektów e, zagranicznych.
Broń przed księżycem i światełkiem z nieba. Nie pozwól skazić skóry z porcelany.